Profesor Maria Drozdowicz‑Bieć, Biuro Inwestycji Cykli Ekonomicznych jest naszym gościem.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Dzień dobry, pani profesor. Co to oznacza dla polskich przedsiębiorców, a co za tym idzie także później konsumentów?
No przede wszystkim wskaźnik wyprzedzający odnosi się do całej gospodarki, czyli jego taką daną referencyjną jest PKB. I to oznacza, że firmy powinny mieć się lepiej, głównie za sprawą rosnących zamówień. Te zamówienia szorowały po dnie przez ostatnie prawie 2 lata, co było związane z zapaścią w gospodarce niemieckiej i wydaje się w tej chwili, że następuje ożywienie. Co więcej, głównie następuje ożywienie właśnie po stronie zamówień od odbiorców zagranicznych. Powinny to w przyszłych miesiącach, na przestrzeni najbliższego kwartału potwierdzić nam dane na temat eksportu. Natomiast to, co było główną siłą napędową naszej gospodarki i cały czas jeszcze jest, konsumpcja indywidualna, ona jest takim motorem wzrostu o bardzo krótkim zasięgu i wydaje się, że ten motor już się wyczerpuje, pomimo że ceny nie rosną tak szybko jak do tej pory, ale również wynagrodzenia nie rosną tak szybko.
A jeżeli chodzi o rynek pracy, co stoi za tym lekkim wskaźnikiem rynku pracy? Czy to jest sygnał ostrzegawczy, naturalna korekta pod koniec roku?
Nie, myśmy mieli pewne zaburzenia, jeśli chodzi o rynek pracy i stopę bezrobocia rejestrowanego, związane ze zmianą zakresu działalności powiatowych urzędów pracy i pewnych uprawnień po stronie rejestrujących się bezrobotnych. To troszeczkę zaburzyło statystykę i to był główny powód, dla którego stopa bezrobocia rejestrowanego wzrosła w ostatnich miesiącach. W tej chwili już o 0,1 punktu procentowego spadła i trzeba się spodziewać, że ten efekt zaburzeń związany ze zmianą pracy PUP-ów, że on będzie stopniowo wygasał. Także stopa bezrobocia rejestrowanego, tutaj nie widać jakiegoś nadzwyczajnego przełomu w postaci zwiększonego popytu na pracę ze strony przedsiębiorstw, czyli nie mamy kreacji dodatkowych miejsc pracy, co widać na przykład po ogłoszeniach o wolnych etatach. Natomiast ta stopa bezrobocia w tej chwili, która wynosi 5,6, ona powinna spaść w przeciągu najbliższego pół roku do okolic 5%. Natomiast nie widzę na razie większych szans na to, żeby ona jeszcze się obniżyła bardziej, poniżej 5%.
A czy te oba wskaźniki razem rysują spójny obraz gospodarki, czy pani profesor widzi jakieś rozbieżności, o których widzowie powinni wiedzieć?
Nie, one rysują spójny obraz, dlatego że do tej pory mieliśmy takie bardzo słabe ożywienie. To były ostatni miesiąc w zasadzie pokazał nam, że pojawiły się sygnały, że ono może być większe tempo wzrostu gospodarki i większe ożywienie. Natomiast do tej pory mieliśmy taki właściwie można powiedzieć marazm. Nie było źle, ale nie było też dobrze. Tak, ta gospodarka sobie tam lekko, lekko rosła dzięki konsumpcji indywidualnej. I to samo było widać właśnie po stronie rynku pracy. Troszeczkę było zwolnień, trochę firm się zagranicznych wycofywało, przechodziły na inne rynki, które są bardziej konkurencyjne, zwłaszcza jeśli chodzi o koszty pracy. Okresowo wzrosła stopa bezrobocia, sezonowo spadła stopa bezrobocia, ale nie było widać jakichś takich tendencji ani do nagłego wzrostu bezrobocia, ani do spadku tej stopy bezrobocia. I myślę, że te tendencje w najbliższym czasie będą się utrzymywały. Jeżeli to ożywienie nastąpi i to, co pokazuje wskaźnik wyprzedzający, zrealizuje się w postaci szybszego tempa wzrostu PKB, no to oczywiście jest szansa, że ta stopa bezrobocia spadnie może do 4,8, 4,6, ale trzeba pamiętać, że rynek pracy reaguje ze znacznym opóźnieniem w stosunku do tego, co się dzieje w przedsiębiorstwach, firmach. Także te zmiany na rynku pracy odnotujemy mniej więcej w pół roku po tym, jak nastąpią pozytywne zmiany po stronie tempa wzrostu PKB.
Bardzo dziękuję pani profesor Maria Drozdowicz‑Bieć, Biuro Inwestycji i Cykli Ekonomicznych. Powiem do zobaczenia. Dziękuję pani profesor.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.